Witam was w mojej małej kuchni. Dzisiaj mam przepis dla was na takie pyszne, pyszne bułeczki z dipem serowym. Um, recepta ma oczywiście zaś, jakiej tam, zaś z jakiejś tam facebookowej strony. Chyba kobiece inspiracje albo... To znaczy te kobiece inspiracje tam zawsze postują z innych stron, mnie tu kurz wisi. E, furwo. No, mi się to podobało i już teraz pokazuję, pokazuję, co trzeba zrobić. Co bym potrzebować. Ja to pokażę w szybkim tempie, bo nie opowiadałam tam, bo mnie zaś głośno było. Nie miałem też nastroju do, do opowiadania. Także bo tu szybko teraz opowiem. Się przesieja dwie szklanki mąki, to jest normalno zwykłą pszenną mąka. Pół szklanki mąki bana mieć w rezerwie, do tego do dwie i pół łyżeczki drożdży, no całą paczuszka suchych drożdży, siedem gramów. Pomieszam to, do łyżeczka soli i dwie łyżki oleju, ją normalny olej rzepakowy, e, szklanka mleka, ma być ciepłe mleko i to wszystko fajnie wyrobia na ciasto. I w międzyczasie bana dosuwać tak gdzieś te reszta pół szklanki mąki, w zależności jakie te ciasto y, będzie. Musicie, musicie uważać, bo każdą mąkę inną i te ciasto ma być takie, żeby no, było fajne, mię-, miękkie, sprężyste, żeby się odklejało od miski. Y, możecie oczywiście też ranko wyrobić, ja mu maszyna, to zrobię jak maszyną. Jak te ciasto będzie wyrobione, trzeba fajnie wyrobić. Wyrobimy je w kulka. Y, boki zawiniemy do środka, tak jak tu. Położymy na bok, do, odłożymy na, mm, z powrotem do miski, przykryjemy i odłożymy na godzinę albo na tyle czasu w ciepłe miejsce, żeby podwoiło swoją objętość. Tu mu taką forma na tarta, to chyba dwadzieścia osiem centymetrów. Posmaruję się ją masłem. I jak mi to ciasto już tu urosło, ja się to ciasto zważyła na wadze, bo musimy podzielić na szesnaście bułeczek. No, na szesnaście różnych części i ja się, żeby każda bułka była równo, to się to odmierzyła wszystko fajnie. I z każdej części, z każdej kuleczki <laughs> ulepimy bułka. Będziemy zawijać te środ-, boki do środka, tak jak tutaj. I odłożymy do, na nasza blacha. Z tego zrobicie, no, szesnaście bułeczków. To odłożymy do, e, pod przykryciem na trzydzieści minut. W międzyczasie się zrobimy dip. Tu mam dwie łyżki, e, półtorej łyżki masła. To się roztopimy i damy do tego półtorej łyżki mąki. I to taką zasmażkę się zrobimy. Trochę niech się to podsmaży, ale musicie uważać, żeby się nie przypoliło. I do tego wlejemy trzysta pięćdziesiąt mililitrów mleka.
I to tak zagotowac, żeby to było gęste. Zrobimy sie taki sos. Jak sie już to tak zagotuje, będzie takie gęste, ściągniemy z ognia. Um, I co? Wycisna się dwie ma, dwa małe ząbki czosnku do tego. Dam tutaj szklanka sera tartego. To jest Emmentaler chyba, albo Edama, chyba Emmentaler to je. I ja tu mam jeszcze taki syr, taki no z pieprzy, to jest taki top, do topienia, można by tak powiedzieć. Z tego tu taką garść, no dwie małe garści. W przepisie było parmezan, potarty, tak gdzieś dwie łyżki parmezanu i to bych proponowała ten parmezan dać do tego, zamiast tego tutaj z tym pieprzym. Wtedy będzie taki intensywniejszy smak. No, tak długo to mieszać, aż się ten ser rozpuści. Ja się tu przyprawia papryką, troszkę papryki do chili, pieprzem i solem, solą, tak żeby dobrze smakowało. Pomieszam to fajnie. I to potem pójdzie między te bułki. Jak te bułki po trzydziestu minutach się fajnie roz-, odpoczną, to pójdzie. Aha, te bułki na razie jeszcze posmarować masłem, roztopionym masłem. Tak gdzieś łyżka masła wystarczy. Dwie łyżeczki masła, no roztopione muszy być. Te wszy-, I do środka teraz przyjdzie ten nasz dip serowy. Jakbyście mieli liście bazylii, świeże mogło być, mogło być suszone, mogło być mrożone, dajcie się do tego dipu, jeszcze się wymie-, wymieszajcie tak pora listków. I to teraz będzie pieczone we sto osiemdziesiąt stopni, góra dół, trzydzieści pięć do czterdziestu minut. W międzyczasie się pokrojam, e, pół kulki sera mozzarelli i po piętnaście, po piętnastu minutach wyciągniemy to i posypiemy tą mozzarellą, e, te bułki i będziemy dalej piec dwadzieścia minut. Wyglądają moje bułeczki, bardzo pyszne są, były takie fajne, mięciutkie, no bo świeże. Bułeczki były pyszne. E, osobiście to wam polecam. Tak jak w oryginale był parmezan do tego dać, ser parmezan potarty. Myślę, że się, aha, i bazylia do tego pomieszać. E, jak macie suchą, albo e, mrożoną, albo świeżą, pora tam listków pokroić na małe kawałki i wmieszać do tego sera, do tej masy serowej. I oni miała, to znaczy miała, ale zap-, nie zapomniała o tym, bo mu zamrożoną. Okej, dobra. Myślę, że wam się przepis podobał. Bułeczki były pyszne oczywiście. Yy, no i do następnego razu. Cześć!